Cześć, witam wszystkich. Oto jak prezentuje się akwarium na dzień dzisiejszy. Po podmianie wody od ostatniego czasu, jak prezentowałem akwarium, było troszeczkę mniej zarośnięte. Jak widać, wodospad cały zarósł już. Lotosa tu już nie będzie w środę i połowy roślinek też już nie będzie. Niestety jadą gdzie indziej. Sorry, tak trzęsę, ale muszę się przemieszczać z tym aparatem, z telefonem. Jeszcze pęcherzyki powietrza na listkach po podmianie. Wodospad zarośnięty. Wgłębka go trochę przysłoniła. Reszta bez zmian. Oho, wydłużyły się skaraby. Zdaje się, że szykuje się kolejna ikra. Chociaż tak pewnie będzie zjedzona. No, myślę, że starczy tego. Chociaż wiem, że niektórzy by chcieli oglądać to przez cały czas, tak jak ja na przykład. Ale mam jeszcze inne zajęcia. Tu już się nie da nic zmienić, jedynie tylko przycinkę można zrobić. No chyba że ktoś ma jakieś propozycje.
Dobra, kończymy. I zapraszam do kolejnych moich projekcji, do komentarzy. Komentujcie, kochani. Cześć, pozdrawiam.